Jeżeli władza jest związana z pokorą, to to jest coś bardzo po prostu Bożego, nie? Czy Jezus gdziekolwiek mówił, ja to jestem wielkim Bogiem, klękajcie narody? Czy on po prostu afiszował władzę? Czy właśnie bardziej po prostu brał prześcieradło, zawiązywał je i obmywał nogi? Czy bardziej kiedy był pytany, czy ty jesteś królem? Tak, ja jestem królem, nie? Czy ty jesteś Bogiem? Ja jestem synem po prostu Boga Najwyższego. Czy to właśnie tak nie było? Nigdzie po prostu się jakoś tam, wiesz, tym nie afiszował, nie?
To jest faktycznie jedyny moment, kiedy Jezus przyznał się, że jest królem, a we wszystkich innych sytuacjach Jezus za każdym razem, kiedy chcieli go obwołać królem, to umykał, od razu uciekał, jakby chciał mówić, nie, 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 bo zatrzymaliście się na jakimś etapie, a ja chcę was poprowadzić dalej, ja chcę wam coś dać więcej, ja chcę dać wam coś dużo, dużo innego. I zawsze jego reakcja na obwołanie go królem była taka, że czmychał, że uciekał. Jedyny raz, kiedy się przyzna, że jest królem, prowadzi go do śmierci.
Tak, no i zobacz, że to już było w takich ostatnich momentach jego, wiesz, działalności publicznej, nie? Czyli on wiedział, że ludzie nie są po prostu na to gotowi. Czemu mówił ludziom, wiesz, sekret mesjański, że został ktoś uzdrowiony, idź i na razie nic nie mów. No bo oni nie byli na to po prostu gotowi. A tu już wiedział, że to są te ostatnie momenty, więc kiedy się do tego przyznawał, no to wiedział, że poświęci to własnym życiem.